Już tęsknić.
Przed sobą masz urwistą ścianę skalną. Przyjrzyj się jej, a znajdziesz uchwyty prowadzące na górę.
Naprawdę? A kto je tam umieścił?
Cześć, kochani, jestem Kyra, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy w grze Horizon Zero Dawn.
No tak, po co odpowiadać? Tajemnice są przecież dużo ciekawsze. Zniszczyć sieć fokusów zaćmienia, powiedział. A jak niby mamy to zrobić? Zaraz, zapomniałam. Nie my, to ja mam wszystko załatwić, ty tylko podsłuchujesz.
Teraz usiądź przy ognisku, pogawędzimy troszkę.
Super. Po prostu świetnie. Aha, okej. O, wow, raczył się pojawić.
Jak miło, że wreszcie wpadłeś.
Naszym celem jest dziś wyłączenie sieci fokusów.
Ta, powiedz coś, czego nie wiem. Jak?
Na początek musisz przeniknąć do głównej bazy zaćmienia.
Co?
No chyba żartujesz.
Zgadza się. Na szczęście poprowadziłem cię do tylnego wejścia. To właśnie ta szczelina. Gdy dotrzesz do bazy, zobaczysz swój cel. Opuszczonego żyrafa, który został poważnie przerobiony. Wejdziesz na niego. Na szczycie jego dysku znajduje się pewien moduł. Gdy go zniszczysz, sieć fokusów zostanie wyłączona.
Więc należałeś do zaćmienia.
Okej, a co z naszym fokusem?
Nigdy do niczego nie należałem. Służę tylko własnym interesom, zawsze.
A, ok.
Jednak w tym przypadku pomagałem zaćmieniu, zanim dostrzegłem, kim naprawdę są. To był błąd. Teraz pragnę go naprawić.
I jak im pomogłeś, Sylens?
Ruszaj przez szczelinę. Masz ważniejsze sprawy na głowie niż pogaduszki ze mną.
E, jak zawsze, kurde. Zacznie coś mówić, najciekawszy moment sobie pójdzie, no.
O!
Za człowiek.
Szyny. Patrolują jak strażnicy.
A dobra, jest tutaj ten.
Raczej jak żołnierze. Rezerwa na czas przyszłej wojny. Musisz się przemknąć obok nich.
To jest łatwiejsze wejście?
Tylne wejście. Nie powiedziałem, że łatwe.
Zajebiście po prostu. A tyle nie znaczyła. Dobra, to jest... Okej. To jest wciąż dużo maszyn jakby. Super, tylko w którą stronę tak mniej więcej się mam... Aha, okej. Dobra, może mnie nie zobaczą. Dzisiaj z tego co widzę będzie więcej skradania się niż takiej walki. Ty, ja nawet nie wiedziałam, że to się jej rusza! O ten fragment. Ło! Ej, dobra, to jest, to jest dobre. Tego się nie spodziewałam, że to się serio rusza.
Oby mnie nie zobaczyło nic. Będzie taki lekki przyps. O, dobra. O, i super. Okej, teraz sobie przejdziemy. Mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma, nic się nie martwcie. Ja sobie to tak tylko przejdę. A! Fuck, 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 fucking shit. Oh shit.
Nie obejdzie się bez walki.
No nie. Szlak. Zobaczyły mnie. O matko, ile ich tu jest. Nie, ja zdechnę, ja zdechnę. Nie, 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 nie. Powiedz, że tutaj jest jakieś... O, dobra. Serio, ja tu mogłam wejść tak po prostu. Naprawdę. Ja tu mogłam sobie po prostu się wyspiąć. Żal kropka P L. Po prostu żal kropka P L.
Odbierasz to? Widzę nogi żyrafa na dole, ale nie żyrafa.
Do licha. Przekaźnik został przeniesiony. Sprawdź w parowie po lewej.
Żartujesz sobie?
Może być tylko tam.
To tyle, jeśli chodzi o wsparcie. W stronę wybuchów. Super.
Masz tylko jedno podejście, Aloy, więc daruj sobie ten sarkazm i skup się teraz. Widzisz most nad parowem?
Cie.
Zapamiętaj, gdzie jest. Z boku ma zaczep na linę. Tamtędy się wycofasz.
A żołnierze zaćmienia?
Omiń ich lub pozabijaj, jak chcesz. Wybuchy zagłuszą wszelki hałas. Znajdź żyrafa i zniszcz moduł na jego grzbiecie.
Mhm.
No to jazda.
Zarąbiście po prostu. Ja ci dam, kurde.
Czy to jakaś walka?
Nie. To prace górnicze. Jeśli będziesz szybka, pozostaną bez znaczenia.
Super, kolejny sekret.
Super, no jakbyś nie mógł powiedzieć wprost, yy, nie wiem, zginiesz, jak tam pójdziesz czy coś. Ale nie, bo po co? Po co mnie ostrzegać przed jakimś...
Przynęta.
Punkty danych.
Uuu. Skrzynka. Dawaj skrzynię. Co to jest?
Co rano budzi mnie ten sam koszmar.
A, i to było... Nie! <laughs> Boże! No, zawał na miejscu, nie? Dobra, poczekaj, bo ja tu mam rzeczy do odsłuchania, czy coś. Czy co to jest?
Dopóki król Itamen gnuśnieje w zmierzchu, rozpieszczany przez matkę, nie pozna prawdziwych nauk słońca.
Co?
Próbowałem go uczyć, ale kryje się w cieniu wpływów swojej matki. Pewnego dnia zabrałem go na pałacowy balkon, aby obejrzał składanie ofiary w pierścieniu. Lecz nie wykazał zainteresowania. Odwrócił wzrok. Spójrz na słońce, powiedziałem mu. Nie osłaniaj oczu. Poznaj jego absolut. Jednego dnia pielęgnuje życie, innego wypala je do cna. Jednak opali skórę rycerzy i nędzników. Słońce nigdy nie okazuje litości. To przykład, który król musi naśladować, tak jak twój ojciec. Ale zanim moje nauki zapadły mu w pamięć, pojawiła się ona, okrywając go swą suknią i przygarniając twarz do piersi. Jak król ma rządzić, gdy nie może sam patrzeć na świat?
Okej, całkiem interesujące. Może się czegoś stąd dowiemy.
Gdy sen nie chce mnie ogarnąć, myślę o naszej nocy poślubnej.
Żona?
O tym, jak przyjęłaś mnie do małżeńskiego łoża.
Okej, dobra, nie, nie, nie chcę tego słuchać. A, dobra, na szczęście to jest tyle.
Gdy pierwszy raz zobaczyłem podziemny cień, zadrżałem. Czyż nie byłem wybrańcem słońca, oślepiającym światłem wiary, które miało rozdzierać i rozpraszać ciemność? Czy
Dobra. O nie, wyłączyłam to. Nie miało tak wyglądać. No trudno. I co mam z tym zrobić teraz? Aha. O, dobra, jednak. Mogę
Tak jest. No dobra. Facet jest fanatykiem.
Ale dla odmiany skupia się na celu. Może byś tak poszukała tego żyrafa.
tego zrobić. No to co ty chcesz teraz? Coś tu będzie na górze. Albo ktoś. Znaczy się.
Widzę moduł.
A nie, jednak nie.
Dobrze. Teraz szybko.
To... To jest Hades?
Aloy, nie pora na to.
To metalowy diabeł.
Otwórz obudowę modułu. Szybko. Aloy, rób co mówię, inaczej zginiemy.
O kurde, poraziło ją!
O, shit. To nie miało tak wyglądać.
Istota przybyła tutaj.
Co to jest? Za praszystwo.
Istota. Błąd w obliczeniach. Istota nie może mnie zniszczyć. Jestem poza zasięgiem.
Może ty tak, ale to nie!
Zniszczyć istotę.
O kurde. Co to jest? Ja się pytam, co tu się stało? O matko.
Nie zatrzymuj się!
To się nazywa waleczność.
Nie zatrzymuj się!
Nie, no nie mów! A myślisz, że co robię? Ucinam sobie drzemkę?
Aha, bo tutaj było przejście, dobra.
Ech, łatwiej.
O kurde. Ja tam mam na górę wyjść, czy gdzie? Ej, no pomocy.
Nie zatrzymuj się, bo zginiesz!
Nic z tego.
Wow.
Prawie się udało.
Totalnie nie mam pojęcia, gdzie mam iść, tak szczerze.
Co?
Jakaś dziura.
Nie walcz, ruszaj się! Biegnij, nie walcz!
Dobra, biegnę, biegnę, biegnę. Muszę się jakoś pożywić, umówmy się.
No nie.
W lewo, w stronę obozu!
Dobra.
Dobra. Już prawie.
Cała baza jest na nogach.
Tak, zauważyłam.
No co ty nie powiesz, nie?
Biegnij dalej!
Biegnę, biegnę, jestuś.
Uważaj, idą następni.
No nie, nie, nie zauważyłam, no co ty.
Widzę most.
Tam jest wyjście.
Wiem.
A. Dobra, udało się. <gasps> Wow! No chociaż też woda była. Wow, co to... Co tu się odwaliło? Ja nie wiem. Co za akcja. No i co, obudzimy się teraz gdzieś? Tak, jak zwykle. O kurde, ale jest ranno?
Zastała niezręczna cisza, nie podoba mi się to. Przerwijmy tę niezręczną ciszę. Yy, nie wiem, nie, jak wam mija dzień? O, możecie napisać w komentarzu. Wow.
Było ciężko, ale przeżyłaś.
O, dzięki!
Wiedziałeś, że Hades tam jest i mimo to kazałeś mi tam iść?
Fakt, ryzykowałem twoim życiem, ale nie miałem wyjścia.
No chyba cia...
Dobra, skoro sieć fokusów nie działa, powinno się udać.
Mm.
Nowy świt stoi przed nami otworem.
Chyba przed, przed nią.
Nie powierzę ci już żadnych tajemnic.
Dobrze. To znaczy, że mądrzejesz. Zaufanie jest dla głupców. Kruszy się i przesypuje niczym piach. A to słaby fundament dla związku. Lecz posiadanie wspólnego celu to lita skała, na której możemy wspólnie zbudować nowy paradygmat zrozumienia.
Ech, serio?
Oboje szukamy odpowiedzi, a dzięki tobie mamy je w zasięgu ręki. Do zmierzchu. Tam pomówimy.
Naprawdę?
Ty żałosny. Niech go.
Ech.
Jeśli mogłabym wyrzucić Fokusa i ciebie, Sylens, zrobiłabym to. Niestety was potrzebuję.
Kupię. A mi się wydaje, że ten, co jest na wszystko, jest najlepszy. Takie odnoszę wrażenie. Naprawdę, i tam jest jeszcze jakiś gad, z którym trzeba walczyć.
Pierścień słońca. Dumna tradycja Karcza.
W południku tak nie jest. W każdym razie już.
Daj im czas.
Wow.
Na pewno im tego brakuje.
Wow. Panowie, dokąd wy tak biegniecie? A, okej. Czyli tam, gdzie ja. Super. Co? Kto to jest?
Objawiam ku chwale słońca.
Co ty masz na łbie?
Patrzcie, promienisty Itamen, jedyny prawdziwy król słońce.
Okej.
Światło w cieniu, którego wola jest światłem, a którego światło jest prawem.
Okay.
Nakazuję świetlistemu Bahawasowi mówić w mym imieniu.
Co jest? Co to jakieś dziwne stowarzyszenie?
Woli promienistego Itamena, niechaj słońce praży bezlitośnie zdrajcę Utida. Łowca, który przyniesie nam jego głowę, otrzyma nagrodę w wysokości pięciuset okruchów.
Coś...
Raczej więźniowie niż szlachta, prawda? Ładne włosy.
O, dzięki! Ty też masz fajne coś na głowie.
Musimy pogadać, łowczyni. Zielony namiot w cieniszczu. Poczekam.
No nieźle.
Wow! Ciekawa typiara. Już ją lubię.
Wiem, że nie jesteś zabójcą. Uthid jest niewinny. Spotkajmy się. Jeszcze możemy go uratować.
Zatem wejście, o którym mówiłem, jest zaraz za tobą.
Uuu. Dobra, ty tam cicho, idę za tą babą.
Absolutnie. I nie martw się pustułkami. Będą zbyt zajęci udawaniem ważniaków, żeby cię zauważyć.
Pierwszy raz w Cytadeli. Musisz zobaczyć pierścień z góry.
Dobra, idę do...
Pustułki.
Może ta balustrada? Tam jest niewysoko.
Dobra, chcę do tej babki pójść, halo.
Słyszałam o tobie szepty, dziewczyno. Dosiada maszyn, dziwna włócznia, prześliczne piegi. Podobno masz nawet sumienie. Nie może być.
Wow. Dzięki za komplement.
Kim jesteś? Z pewnością nie należysz do Kardża Cienia.
Jestem Vanasha. Na razie wiedz tylko, że jestem szeptem rozsądku w tej jamie szalonego skowytu.
Coś w tym jest. Dlaczego ty poruszasz ustami?
Wiem coś o tym.
Z pewnością. Zupełnie jak Uthid. To dobry człowiek, więc Kardża Cienia chcą go zabić. Trochę poszperałam i myślę, że zmierza na Zielony Stok. Ci najemnicy na pewno szybko go znajdą. Mam przeczucie, że przydałaby mu się pomoc.
Okej. Kim jesteś?
Nie wykręcaj się i powiedz, kim naprawdę jesteś.
Chyba nie rozumiem. Równie dobrze możesz mi kazać nie być uroczą. Nie da się, ale cię lubię, więc posłuchaj. Mam przyjaciół w południku i wyświadczam im czasem przysługi. Uthid może im się przydać, o ile przeżyje.
Okej, czyli musimy go uratować.
Skąd wiesz, że Uthid jest niewinny?
Umiem zadawać pytania. Widziałam, jak karmi sieroty z własnych racji, a poza tym karze każdego, kto skrzywdzi słabszych. Pomysł, że mógłby zabić Itamena, jest niedorzeczny. Pewnie trafił na coś, co może ośmieszyć kapłanów. Poza tym Bahawas nie ryzykowałby uśmiercania tak szanowanego człowieka.
Hmm.
Skąd wiesz, że jest na Zielonym Stoku?
Wie, że będą go gonić, więc potrzebuje kryjówki, którą zna i której łatwo będzie bronić. Kiedyś na tych wzgórzach sam jeden opierał się całemu klanowi bandytów. Moim zdaniem sięgnie po sprawdzone rozwiązanie.
Okej, czyli chyba wszystko jasne.
Zrobię co w mojej mocy. A co z tobą?
Ale co ze mną?
Co zrobisz, jak będę ryzykować?
Przydatne rzeczy, mała łowczyni. Trzy martwe drzewa na wschód od zmierzchu. To początek Zielonego Stoku. Powodzenia.
Więc no, jak kończę ten odcinek, możecie powiedzieć w ogóle, którą misję pierw chcecie, czy tą od tej e, kobiety, czy tą od e, Sylensa. A ja się żegnam z wami. Do następnych odcinków. Trzymajcie się i siema!